Widzowie, co się stało? Kim? Co to? Kto to jest? Kim ty jesteś? Halo, co? O, siema! Co jest? Co to za jakiś Herobrine czarny?
Zamknąłem cię w moim więzieniu.
O nie!
Za każdą sekundę, którą tu będziesz siedział, dostajesz jeden ogień. Twoi widzowie muszą zostawić jak najwięcej łapek w górę, żebyś znalazł drogę ucieczki.
A! Dobra, dobra. Dobra, zostawili, zostawili, zostawili! A!
Znajdź ten przedmiot.
Dobra! <laughs> Nie! Przestań! Widzowie, dajcie szybko łapkę w górę! Dobra, zostawili, zostawili, zostawili! Zostawili, zostawili. O, zostawili! O, dziękuję, widzowie. A.
Znajdź ten przedmiot.
O, mam! Co to jest? I co teraz? O, tam?
Może.
O, dostałem! Co jest? I co to będzie?
Ile dostałeś? Ile dostałeś?
To jest jeden.
Były dwa. Karta dostępu nie działa.
Nie! Widzowie, pomóżcie mi.
Musisz mieć dwa. Dobra. Twoi widzowie na pewno zostawili. Masz tu kartę dostępu.
Dziękuję. No to jest!
Znajdź perłę. Ucieknij stąd. I ucieknij. Oknem.
Jest!
Brawo!
Widzowie, dziękuję, że mi zostawiliście łapkę w górę. Pa!